Siemanko, cześć i czołem. Witam w kolejnym odcinku. Opowiem Wam troszeczkę, co się działo, yy, jakie są plany na przyszły czas. Ale zacznijmy od pozdrowień. No to tak. Chciałbym pozdrowić Michała Koko Jumbo, który pisze: gdzie ty zaginęłeś? Gdzie filmy z podróży? Michale, prędzej sobie mówiłem, że nie byłem tego pewny, czy będę prowadził regularnie swojego bloga i tak dalej. W wielu miejscach tak bałem się wyciągać kamerę, w niektórych nowych miejscach z nowymi ludźmi czułem lekki dyskomfort. Teraz e, mam większy dystans do tego e, i jeżeli wyjadę drugi raz, na pewno będę bardziej szczegółowy w swoich vlogach. Chciałbym teraz pozdrowić siedemdziesiąt siedem Mucha, która, który pisze: to nie jest vlog z podróży. Kawałek może być całkiem spoko, ale gdzie obecne vlogi z podróży? Od ostatniego mijają dwa miesiące. No, tutaj się powtórzę, no gdzieś tam przerwałem, nie miałem czasu, bo montaż to wszystko tak zajmuje czas, a tyle rzeczy ciekawych się działo dookoła, więc postanowiłem jakby pierw podoświadczać, zdobyć doświadczenia, te informacje na temat miejsc, gdzie mogę wrócić, co mogę robić i dopiero następnym razem właśnie wszystko zbiorę do kupy i będzie na pewno lepiej. Gal Anonim. Pozdrowienia dla Gala Anonima pięćdziesiąt pięć. Spoko kawałek. Pozdro ode mnie i od Johna. Pozdrowienia dla Kiki Świat. Na to czekałem. Świetny, wpadający w ucho kawałek. Gratulacje, Tomek. Dzięki bardzo, Kamil. Mam nadzieję, że pewnego dnia się spotkamy, pogadamy, wymienimy jakieś doświadczenia i może stworzymy razem jakiś ciekawy podróżniczy kawałek. Czekam na kontakt. Teraz chciałbym pozdrowić Tomasza Olszewskiego, który pisze: Tomaszu, gdzie ty się podziewałeś? Dwa miesiące szybko zleciało, daj znać jak u ciebie, czy wszystko ok? Pozdrawiam. Wszystko w porządku, nawet i lepiej. Tomaszu. Świetne doświadczenia.
Coś, co pozwoli mi teraz lepiej działać. Naprawdę. Zobaczysz sam. Pozdrowienia dla Edmund trzydzieści, który pisze spoko kawałek. Dzięki. Co do kawałka. Kawałek jest dosyć stary. Powstał, jak jeszcze byłem w Anglii, ale wideo jest świeże. Skompletowane całe i podane Wam na tacy. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrowienia dla Rafał Kowal, który pisze: opowiedz, co dalej. Czy osiedliłeś się na stałe w Hiszpanii? No to kanał będzie niepodróżniczy czy osadniczy? Wiesz co, Rafał? Kanał jest osadniczy, bo osadziłem się w moim kamperze. Oraz będzie podróżniczy, bo zmieniam co chwilę miejsce swojego zamieszkania. Teraz zbierałem doświadczenia, byłem w różnych towarzystwach i po prostu teraz już wiem. Pozdrowienia dla pani Jolanty Grajewskiej. Pozdrowienia pani, która pisze: super Tomek. <laughs> Dziękuję bardzo. Dalej. Pozdrowienia dla Wojciecha Woźniaka, który pisze: ale przepadłeś, czy wszystko ok? Martwię się, odpowiedz, co, robi, co robiłeś? U F O cię porwało, czy co? Szczerze? Chyba raz widziałem U F O. No. Było to takie światło na niebie, wiecie? Takie światło, które było i zniknęło w bardzo dziwny sposób, bo to było tak jakby taki jakiś silnik antygrawitacyjny, coś takiego jakby wciągnęło to światło, tak jakby jakaś podróż przestrzenna, coś takiego. Zamurowany byłem w samochodzie, mówię, gdzie debilu, gdzie widziałeś U F O? Może? <laughs> Nie wiem. I pozdrowienia dla Spajno, który napisał w końcu. Tak, chyba pozdrowiłem wszystkich moich komentatorów. Cieszę się bardzo, że komentujecie moje filmy. To daje mi do myślenia, co robić dalej. Więc tak. Co się działo? Byłem w Hiszpanii. Byłem w bardzo ciekawych hipisowskich wioskach, w takich miejscach dzikich, o których Wam opowiem przy następnych wydarzeniach. Będę wtrącał wydarzenia, które się już wydarzyły. Następny odcinek to będzie van tour. Pokażę Wam, jak mój van wygląda w środku, co takiego jest wbudowane, bo mój kolejny plan jest przebudowa. Teraz po tej mojej pierwszej podróży wiem dokładnie, czego potrzebuję, w jaki sposób mogę Zarabiać na paliwo, na jedzenie, nie? Wiele takich doświadczeń, poznałem ludzi, z którymi współpracowałem i tak dalej. I po prostu teraz wiem, czego chcę. I wam to wszystko na bieżąco, jak będę przebudowywał, bo mam nadzieję, że tym razem z budowy będą filmy. Będę wam pokazywał, co robię i dlaczego, co dostałem, co przywiozłem z Hiszpanii, więc zapowiada się ciekawie. Będzie dużo odcinków takich technicznych, co wymieniłem, na co, bo na przykład mam teraz w systemie moim elektrycznym mam teraz kontroler ładowania M P P T, tak? Dobrze mówię? Po prostu wymieniłem na jakiś taki lepszy. Będę montował zbiornik na wodę, mam taki fajny, duży. Ale o wszystko wam opowiem w następnym odcinku, który będzie poka- pokazywał po prostu gdzie, co, jak się działo, wiecie? No. A teraz zapraszam was na krótki, krótki film na temat jam session.
Wrong number, huh? I don't know, man.